Ktoś jest, pokazuje mi. To się koło TPK, Cornel.
Jest, tu jest, tu jest. Loki, kurde.
No, T4, ale ktoś go zajebał. Patrz na alcie, może gdzieś jest ten.
Szukam. To czekaj, czekaj, może nie idź tak do przodu, nie idź tak do przodu. Nie idź tak do przodu. Ty tu goni?
Mnie na pewno.
Ale mnie też. A nie. Kurde, weź mu napisz coś.
Lewa.
Przecież...
Lewa, strzały.
Dobra, dobra, czekaj! Czekaj!
Dużo strzał.
No dawaj. Lewa deska. Leży.
Ty, ten go zebrał, kurwa?
Zabij go, zabij go! Zabij tego typa.
Kurwa, te drzewa jebane. Ta, zebrał skórniaka.
Zabiłeś go? No. Dawaj do bazy.
Tamtego zebrałeś?
Ta, Asheda.
Ty, ścięło mi grę. On zebrał skórniaka i spierdalał.
No mam 2 CKM-y.
No to pewnie oni zabili tego typka, co nie?
Ta, 2 CKM-y, 6 apteczek.
Ale się pewnie kurwa zdziwili. <laughs>